Co sprawia, że rozpadają się związki? Oczywiście jest mnóstwo rzeczy, które składają się na to, że związek się rozpada. Ale dzisiaj chcę powiedzieć o jednym z nich, który jest cichy zabójca związków. Cichy zabójca związków. Tą koncepcję opracowała doktor Barbara De Angelis, która wymienia takie cztery etapy, które sprawiają, że związki się rozpadają. I teraz mam na myśli związek, który funkcjonuje normalnie. Nie wierzę w związki, które funkcjonują idealnie. Nie, nie jestem cynikiem, ale po prostu nikt z nas, z ludzi nie jest idealny. Oczywiście jest ten moment zauroczenia, fascynacji, zakochania, kiedy rzeczywiście odczuwamy, że tak, to jest taki, to jest ten jedyny, ta jedyna, to jest ta prawdziwa miłość, która nigdzie indziej się nie zdarzyła. Oczywiście później przychodzi ten etap trochę rozczarowania tą drugą stroną i potem taki etap normalności, kiedy widzimy, że czasami my popełniamy błędy, czasami partner. No i wydaje się, że związek normalnie funkcjonuje. I później ku zdziwieniu naszemu partner ma jakieś pretensje, w ogóle nie potrafimy zrozumieć, o co chodzi. Albo my mamy pretensje, a partner zupełnie nas nie rozumie. Albo słyszymy o związkach, które długo funkcjonowały normalnie i się rozpadają. Tak wiem, i niektórzy już mówicie, dobra Andrzej, przejdź już do tego, o co w tym chodzi. Zanim przejdę do tego, o co w tym chodzi, chcę tylko jeszcze dwie myśli powiedzieć. Brian Tracy powiedział, że osiemdziesiąt pięć procent zadowolenia w życiu to są udane relacje, a jedynie piętnaście procent to są sukcesy zawodowe. I tu nie chodzi o przeciwstawianie, tylko o uzupełnianie tych rzeczy. Jak to ktoś powiedział, miłości do garnka nie włożysz, do sukcesu się nie przytulisz. Potrzebujemy jednego i drugiego, ale o wiele większe zadowolenie daje nam udany związek. I druga rzecz, którą chcę powiedzieć, że o każdy związek trzeba walczyć i trzeba się trudzić. Nie mówię, że walczyć cały czas i trudzić się cały czas, ale co jakiś czas trzeba powalczyć i się potrudzić, a przez cały czas trzeba czuwać nad związkiem. Nie czuwać nad partnerem, nie kontrolować mu telefon, tak jak to kiedyś znajomi yy, patrzy, siedzimy sobie na przyjęciu u nich i oni tak przeglądają swoje telefony yy, i nagle ktoś tam, no to, to nie było takie formalne przyjęcie, tak, takie. Yy, siedzieliśmy już dosyć długo w takim luźnym towarzystwie, dobrze się znamy i ktoś mówi, <laughs> ale co wy robicie? A oni przyłapani na tym, że no rzeczywiście <laughs> zachowali się już trochę nie fair, także na przyjęcie sobie to jeszcze u siebie w domu przeglądają telefony, mówią, a to taka comiesięczna kontrola małżeńska telefonu współmałżonka. No i oczywiście wszyscy w śmiech, ale chodzi o czuwanie nie nad tą drugą stroną, tylko czuwanie nad sobą. I to są te cztery fazy, które doktor De Angelis opisuje. Pierwszy etap to jest etap oporu.
To jest taki etap, w którym każdy, dosłownie każdy człowiek się z nim zetknął, tak? Czyli odczuwasz opór, wewnętrzny opór wobec tego, co partner zrobił lub powiedział. Oczywiście tu nie chodzi o żadne wielkie rzeczy. Może to jest ten rodzaj dowcipu, który on opowiada na przyjęciu albo w stosunku do ciebie. Może to jest ten rodzaj zachowania, nie wiem, yy, obgryza palce, kiedy nie wiem, jesteście gdzieś, siedzicie sobie w restauracji, yy, zjedliście, rozmawiacie i potem jest taki właśnie yy, relaksujący czas, kiedy w zasadzie nie, nie musicie ze sobą rozmawiać, jesteście i on nagle odleciał gdzieś myślami, zaczyna się stresować, zaczyna obgryzać palce. To cokolwiek może być, ale odczuwasz opór. I nie mówisz o tym partnerowi. I teraz wiesz, yy, można powiedzieć, a to źle, nie komunikujesz w związku. Nie, to nie jest źle, to jest normalnie. Przecież każda normalna osoba nie będziesz komunikować wszystkiego, tak? Nie będziesz mówić, o, czemu te obgryzasz te palce? A, dlaczego powiedziałeś ten... Jakby nie będziesz na każdą rzecz, która budzi w tobie opór, o każdej rzeczy rozmawiać. Byłaby to przesada. Nie o każdą warto, nie zawsze jest odpowiedni czas, nie zawsze jest odpowiedni moment. A co więcej, jeżeli w danym momencie no, przy znajomych nie chcesz mówić, żeby nie opowiadał tych starych sucharów, bo ci to denerwuje, kiedy siedzicie i on zaczyna te palce, nagle zobaczył twój wzrok, opuszcza te ręce i ty mówisz, a dobra, nic się nie stało. No właśnie, wracacie z przyjęcia, a później zapominasz, jest bieżączka, życie się toczy. Zobaczyłeś, że obgryza, ale mówisz, a dobra, zreflektował się, no i nie mówisz o tym. Tak? Natomiast jeżeli w jakiejś sferze, w jakiejś dziedzinie ten opór w tobie rośnie, tak? I tu nie chodzi, chodzi o to, żeby się dobrze przyjrzeć, żeby dobrze czuwać w czym, w jakiej dziedzinie ten opór we mnie rośnie. Ponieważ drugim etapem jest etap niechęci. To nie jest, że jesteś zdenerwowany w tym momencie. To już jest etap, kiedy zaczynasz odczuwać niechęć do partnera. Czyli co mam na myśli? Etap oporu był w momencie, kiedy coś się działo. A kiedy jest etap niechęci? Etap niechęci jest taki, że nie wiem, dzieje się codzienne życie, nie wiem, wracasz z pracy do domu samochodem i przypomina ci się ta sytuacja i przypomina, jest złość, jest niechęć. Albo nie wiem, rozmawiasz z kimś innym, albo gdzieś tam idziesz ulicą, zerkniesz okiem, patrzysz, w restauracji siedzi jakaś para i od razu w tobie niechęć. O, o ten się zachowuje normalnie, nie, nie obgryza. Albo nie wiem, jesteście w towarzystwie, ktoś opowie dowcip i ten dowcip jest śmieszny, wszyscy się z niego śmieją i mówisz, no właśnie, a on zawsze te suchary.
Sorry, że uczepiłem się tych samych przykładów, ale też jeżeli te cztery etapy poprowadzę przez te same przykłady, to będzie łatwiej zrozumieć, niż jak będę wymyślał do każdego punktu inny. I, i naprawdę wybrałem takie drobne rzeczy, ale etap niechęci to jest ten etap, że nie ma tej sytuacji, a tobie w sytuacji, która jest podobna lub czasami nawet niezwiązana z tą sytuacją, od razu się uruchamia, przypomina się ta sytuacja i jest niechęć. I ta niechęć już jest takim momentem, który sygnalizuje, warto rozmawiać. Warto o tym rozmawiać. Warto na tym etapie niechęci powiedzieć coś w stylu: słuchaj, <laughs> wiem, może to moje dziwactwo to jakoś tak, yy, może dziwnie dla ciebie zabrzmi, ale i tutaj opowiadasz, co jest i mówisz, no wiesz, tak to wygląda z mojego punktu widzenia, powiedz, jak to wygląda u ciebie. I czasami możemy być bardzo zdziwieni, a nawet w większości sytuacji, że ta druga strona zrobi duże oczy i powie, wiesz co, no mówiłaś, mówiłaś, sygnalizowałeś, ale nie zdawałam sobie sprawy, że to do tego stopnia jest u ciebie. Więc dobrze, będę zwracał na to uwagę, dobrze, w takiej sytuacji daj mi znać, ja od razu przestanę. Rozumiesz? Często to jest ten etap, na tym etapie niechęci, jak już zaczynamy o tym mówić, to zwykle jest łatwo się dogadać. Ale jeżeli nie rozmawiamy, co się dzieje? Przychodzi trzeci etap, czyli odrzucenie. To jest ten moment, kiedy jest nagromadzono tak wiele tej niechęci w tobie, że chcesz dopiec partnerowi, chcesz mu pokazać, że on jest winny, atakujesz go słowami, yy, niewerbalnie, zaczyna się coraz więcej rzeczy irytować i złościć i uwaga, uwaga, uwaga. Często nie wiesz naprawdę, co jest tym powodem. Jakby nawet nie kojarzysz, tak? Ta złość się w tobie nagromadziła. Zbiornik twojej emocjonalnej złości jest nagromadzony i on wybucha przy różnych okazjach. To możesz zobaczyć, szczególnie w sytuacjach, które no niby nic się nie dzieje. <laughs> Pamiętam taki moment, kiedy y, moi znajomi opowiadali, jak y, ona zdała sobie sprawę z tego, że potrzebują pójść na terapię. Ponieważ coś tam on zrobił, coś takiego, co ją zdenerwowało. I ona chciała powiedzieć, no przesadziłeś. Tak, takim tonem mniej więcej jak ja teraz mówiłem, tak? No przesadziłeś, tak? Coś. Natomiast ona wrzasnęła, nie będę tu krzyczał, tak? Że jedziesz autem, żeby i tego słuchasz, więc żeby cię <laughs> nie stresować. Po prostu wrzasnęła. I sama była przestraszona tym emocjonalnym wrzaskiem. On zrobił duże oczy, ona szczerze mówiąc też. I on powiedział, ale coś się stało? I zaczęli rozmawiać. I wtedy doszli do tego, że w niej narodziło się wiele niechęci. Ona nawet nie potrafiła odkryć, jakie to są niechęci. Poszli na terapię, byli na kilku sesjach i to im pomogło. Więc ten trzeci etap, odrzucenie. Ale jeżeli tak zaczynasz odrzucać ten niechęć, zaczynasz wyrażać słowami czy niewerbalnie. No i jeżeli tutaj nic nie zrobisz, to Dochodzisz do ostatniego etapu. I ostatni etap to jest zerwanie. To może być zerwanie takie, że masz dosyć tego związku i trzaskasz drzwiami, wychodzisz, zrywasz ten związek, chcesz rozwodu, e, znajdujesz sobie e, jakiegoś kochanka, on znajduje sobie kochankę albo e, nie wiem, zewnętrznie jesteście razem, ale wewnątrz są pobudowane mury, już śpicie w osobnych pokojach, nie chcecie spać razem. I czasami nawet jest tak, że to się dzieje bez słów, że wzajemnie sobie tego nie mówicie, ale że ta wrogość jest taka wyczuwalna, taka atmosfera, o której się mówi, że można powiesić siekierę. I teraz to jest trudny czasami moment, no bo sam już nie wiesz dlaczego, sama nie wiesz dlaczego, a narosło tak wiele nieporozumień. I teraz możesz sobie zobaczyć, może przyjrzyj się teraz swojemu związkowi. Może jesteś na etapie tego oporu, że pewne rzeczy cię irytują, tak, ale no, nie chcesz mówić, bo to są jakieś drobne rzeczy, albo jakby nie ma okazji, albo się zastanawiasz, czy o tym mówić. Okej, jeżeli to są powtarzające się wzorce, bo to jest klucz, sygnalizuję. Może to już jest etap niechęci, że te rzeczy ci się przypominają w jakichś sytuacjach związanych, niezwiązanych, nie cały czas, ale co jakiś czas, więc też mów o tym. Prawdopodobnie jeżeli jesteś na etapie odrzucenia albo zerwania, to potrzebujecie już pewnie pomocy z zewnątrz. Myślę, że to jest łatwe do zrozumienia i łatwe do zobaczenia, ale to podkreślę jeszcze raz, to jest coś, co masz zobaczyć przede wszystkim u siebie. Ale jeżeli widzisz, że takie, taki wzorzec jest u twojego partnera, u twojej partnerki, to może zapytaj go. Powiedz mu, hej, słuchałam, słuchałem takiego fajnego podcastu i tam się dowiedziałam. Nie, żartuję, żartuję. <laughs> Ale może zapytaj, czy, czy czegoś takiego nie ma. Natomiast niezależnie od tego jest jedna rzecz, która sprawia, że ten cichy zabójca związków dostaje siłę. To jest takie, jest takie powiedzenie, chcesz mieć rację czy relację? Oczywiście jak każde powiedzenie jest sensowne, jeżeli je dobrze użyjemy, a może stać się tragiczne, jeżeli źle użyjemy, tak? Jeżeli będziesz mówił, aha, to nie, trzeba ustępować ze swojej racji, trzeba się ciągle zgadzać z drugą stroną, żeby mieć relację. Nie, jeżeli tak ma relacja wyglądać, to jest chora, to jest współuzależnienie. Natomiast chodzi mi o coś zupełnie innego. Chodzi mi o to, że jeżeli jest tak, że Ta niechęć, ten opór, który jest w tobie, jest tak silny, że ty już chcesz mieć rację, chcesz powiedzieć, że sytuacja wygląda tak, jak ty to przedstawiasz i że to, co mówi druga strona, nie jest na pewno prawdą, że nie chcesz się wsłuchać, nie chcesz wejść w buty tej drugiej strony, to już nie jest dobrze. Więc jeżeli to nie jest jakaś istotna sprawa, jeżeli to są takie drobiazgi, o których wspominałem, to zawsze sobie zastanów, okej, kiedy o tym rozmawiamy, kiedy przedstawię swój punkt widzenia, czy jestem w stanie usłyszeć tą drugą stronę? Czy jestem w stanie ustąpić, czasami może nawet ze swoich racji, po to, żeby mieć relację? Dobrze mnie zrozum, tak? W jednym nagraniu całego <laughs> życia i relacji i związków nie opiszę, więc nie chodzi mi o to, żeby we wszystkim ustępować dla dobra relacji, ale są takie sytuacje, w których można powiedzieć, okej, dobrze, rozumiem twój punkt widzenia. Dobrze, ja ustąpię z tego, a ty ustąpisz z tego i gdzieś spotkamy się w połowie drogi. Albo spojrzysz na daną sytuację w sposób zupełnie inny. Jak moja znajoma, którą denerwowało pewne zachowanie swojego partnera i kiedy o tym szczerze porozmawiała i on się wtedy przyznał, jakiego rodzaju problemy i presję dźwiga w swojej pracy i to dało jej zupełnie inne spojrzenie na to. Okej, to nie usprawiedliwiało jego trochę nerwowych zachowań, ale to dało jej inne spojrzenie i ona wtedy, kiedy on się nerwowo zachowywał, zawsze zwracała mu uwagę i oczekiwała, że on przeprosi. On się wtedy zamykał w sobie, po jakimś czasie przepraszał. Ale w takiej sytuacji mm, ona po prostu podchodziła, przytulała go i mówi, okej, co się dzieje? Albo wszystko będzie dobrze. Dawała mu taką przestrzeń, że nie atakowała go. Widzisz, to są takie rzeczy, które sprawiają, że ludzie zbliżają się do siebie wtedy, kiedy nie czują się atakowani, kiedy nie czują się oskarżani, kiedy widzą, że jest przestrzeń i że nawet jeżeli zachowali się nie fair, ktoś próbuje ich zrozumieć. Okej, to tyle na dzisiaj z mojej strony. Życzę Ci powodzenia w Twoim związku i życzę Ci, żebyś zawsze miał, miała sukces i kogoś, z kim ten sukces możesz świętować oraz żeby zawsze było co do garnka włożyć. Dzięki.